Dzień dobry, dzień dobry, witamy. Nukusia, witasz? <laughs> Co tam masz? Patyczka? Tak, witamy się. Mamy dzisiaj 17 październik 2022 oczywiście. I piękna pogoda. Ciekawe, czy u Was też tak pięknie ciepło jest, ponieważ u nas jest 26 stopni. Jesień cudowna, wymarzona wręcz. Także zaczynamy odcinek. Jesteśmy na orzechach, zbieramy. O, tam widać Piotr już chodzi.
Tak, orzechów mamy full.
Także tak, to nie pierwszy nasz tutaj raz, więc teraz Wam pokażę, ponieważ ten odcinek to będzie taki totalny miszmasz. Więc zobaczcie, jak byliśmy z chłopakami na orzechach. Dzień dobry, dzień dobry. Idziemy dzisiaj całą ekipą, proszę Państwa. Z Nukusią, pięknusią, śliczna. Tak, a wiecie gdzie? Na orzechy. Tak, tu?
Możemy tu spróbować.
Tu, no próbujemy tu. Dobra.
To te nowe drzewo.
Nowe, dwa są nowe.
Masz taką myszkę?
No to tamtej torby. Jejku, ile tego leci. Małpka wskakuje na kolejne drzewo, proszę Państwa, uwaga. Raz, dwa. Tarzan boy. Na, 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 Tarzan boy. Ta, da, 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 da. <laughs> I zaraz będzie deszcz orzechowy. Babie lato fruwa. Uwaga, uwaga.
Mówię, jak będę spadał, to będziesz nagrywać.
Ło.
Tak? Jejku, gdzie ty wlazłeś? Na samą górę wszedł. Jest.
Nuka. Chodź.
Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Uważaj, żebyś nie złamała. <gasps>
Okej.
Piotrek.
Nie przeszkadzała mi to.
Gdzie ty wlazłeś?
Nuka.
Nuka. Chodź.
Chodź. Nuka.
Zdziwiona patrzy.
Torby trzeba było postawić pod, żeby od razu do torby.
Tak, do torby wpadało.
Gotowi?
Tak? Ło! Uciekaj, Max! Uciekaj! Chłopaki idą do domu, spójrzmy. Ile jest? Cała ta torba prawie.
Ło.
Ciekawe, jakby na wagę postawić.
I plecak.
10 kilo.
W plecaku też masz?
Tak, pełny plecak.
<laughs> Nieźle. Dobra, to oni idą.
No to piąteczkę.
No, dobra robota. Piątka. Piątka.
Ło.
<laughs> Piątka, Nukusia!
Się wracać może się możesz zebrać.
Też zbierałaś, tak?
Dobra, będziemy dzwonić.
Kochana. Muszę ją zapiąć.
Dzięki.
Piękna jesień. Słońce świeci. 19 stopni. Dzisiaj orzechy. Może zobaczymy w sobotę albo w niedzielę grzyby. Weekend się zaczyna. Piątek dzisiaj. Księżyc dzisiaj jest przepotężny. Proszę, widać tutaj przy drzewach. Ale ogromny, piękny, oświetlony przez słońce.
Zobaczcie, moi drodzy, jak tutaj Izabelka łupi orzechy.
Chcę Wam pokazać mój patent na łupanie orzechów. Proszę. Jest.
Łupaczkę.
Wiecie co, Piotrek mnie podgląda, patrzcie, zza krzaków. Za krzaków mnie nagrywa. Zaczynamy odcinek, co?
Tak.
Tak, koniec Chorwacji. Trzeba coś Państwu innego pokazać.
Dokładnie.
O, proszę Państwa, takie autko powinniśmy kupić. Rewelacja. Ile tu osób wejdzie? <laughs>
Ale kampera byśmy z tego zrobili.
Nie, ja myślałam bardziej na przewóz. Popatrz, jaki czad. Jaką rodzinę można mieć wielką. Rewelacja. 2, 4, 6, 8, 10, 12. O, jakiś piesek chce Nukę tutaj zaatakować. Z tyłu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 20 osób chyba, jak dobrze liczę, plus kierowca. <laughs> Także no 20 osób.
Ale czad.
21 w sumie. Rewelacja. Piękny.
W Polsce kiedyś takie ogórki były. Jelcze.
Ale super.
Koło domu u nas była ulica zamknięta i chodziliśmy po ulicy. O, słuchaj, Simpsonek jedzie.
Na spacery.
Na spacery i środkiem ulicy żeśmy chodzili.
Dzień dobry. Dzisiaj ulewa cały dzień, do jutra ma tak lać. I normalnie chodzimy tutaj u nas wiejską trasą. Ale że akurat, jak widzicie, remontują drogę i jest ona zamknięta, postanowiliśmy, że pójdziemy sobie dzisiaj tą drogą. Tam hen daleko jest zamknięta, więc zrobimy sobie taki spacer w deszcz. Przynajmniej aż tak nie zmokniemy, bo wiadomo, po trawie trudniej. Nukusi też będzie lepiej, bo fajnie się idzie. <laughs> Więc idziemy teraz normalną, szybką drogą. Na co dzień tutaj jeżdżą auta, ale dzisiaj rewelacyjnie. Odbębnimy spacerek.
Dla nas pogoda jest nieważna. Ważne, żeby pospacerować.
Fajny spacerek. Przestaje deszczyk padać, tylko tu zmoknięta pani jest. Pokaż się!
<laughs> Od razu się szykuje do kamery, co? Od razu się chce zaprezentować. Nuka! Nuka! Pokaż się! A nie chcesz się tak pokazywać, tak? No dobra. Mokra Włoszka.
Nie wygląda wyjściowo, nie chcę się pokazać.
<laughs> Sugerujesz coś? Że do Włoch mamy jechać? Pojedziemy, pojedziemy.
Piszcie, gdzie byście chcieli, żebyśmy pojechali teraz na wyprawę. Taką październikową. Oczywiście nie za długo.
Droga zamknięta, a pomimo to samochód przejechał, proszę Państwa. Także no, na chemnickich numerach. Nieładnie, nieładnie. Tam daleko już widać, że ruch się odbywa normalnie. Doszliśmy do tego miejsca. Zawracamy, bo pada. Nukusia zmokła. Idziemy do domku.
Mógłbym rzec, że nawet tak mocniej zaczęło padać. Słychać, że moje klapcie mlaskają. Cały jestem zalany deszczem. Ale fajnie tak w deszczu pospacerować. Fajne powietrze. No i się rośnie, jak deszcz pada. Pewnie żeście tego nie wiedzieli.
Kurtki założone, jakby to była normalnie jesień. A jeszcze chwila do jesieni jest. A w sumie wy to już oglądacie, jak jest jesień.
Teraz to już byśmy się spakowali i pojechali dalej.
Tak, dokładnie.
Do ciepłego.
Dzisiaj sprawdzałam. Brela 28 stopni, Promajna 27 stopni. <laughs> Także naprawdę ciepło tam jest. Kto wie, kto wie.
A gdzieś trzeba się wybrać, żeby nie marznąć. Bo marznąć można.
Telefon nie moknie. Także wszystko się okaże. Cieszymy się, że vlogi z Chorwacji Wam się podobały. Piotrek korzysta z mojego patentu. Co, żona fajne zrobiła, co?
Tak.
Mm? A dobre te orzechy. Także byliśmy z chłopakami tutaj na orzechach.
Jak chcecie orzechy, to mamy całą.
Mamy chyba z 50 kilo w domu.
I Izabela nie zje, bo Izabela nie je orzechów.
Mówi, że ja na pewno zjem, bo codziennie jem. I się cieszy. Tak, idziemy z naszą Nukusią kochaną na spacer. Max jest na uczelni, na studiach. On dojeżdża. A dzisiaj ma długo, bo jeszcze mają grillowanie, także gdzieś koło 21 dopiero wróci. Aleksandruś ma 2 tygodnie ferii. Wiecie, te kartoflane w Niemczech mamy. Więc... For me?
Orzeszek. Tak. Dla ciebie. Naprawdę.
Dziękuję. <laughs> Nie był dla mnie, chciałeś pokazać.
Dla ciebie?
No dobra, daj buzi.
Nie, dla ciebie, no.
<laughs> Ale ja mam full.
Ale ty jesteś słodka.
Ja mam full w kieszeni.
Masz fulę, to nie wiedziałem, chciałem ci.
Nuka szuka. Ale czekaj, bo chciałam powiedzieć, Aleksandruś ma ferie 2 tygodnie, kartoflane, potem Wszystkich Świętych jest to, wiecie. I będziemy pewnie jechać na Wszystkich Świętych. Zobaczymy. Do Polski oczywiście. Tak, a ja zaraz wszystko jeszcze będę opowiadać po kolei.
Także możecie nas zobaczyć.
Co i jak.
<laughs> Powiem wam, że zawsze, zawsze o tym myślałem, że zobaczcie, z czym wam się kojarzy orzech. Włoski, obrany. Nie wiecie, z czym wam się kojarzy. A mi się kojarzy zawsze z mózgiem. I dlatego jak się je orzechy, to jest się mądrym, bo jakbyśmy zjadali muszki.
Bardzo mądre.
Powiedz ty coś mądrego.
Ja powiem co mądrego, spytaj się Joza, z czym mu się kojarzy.
A, Józek, pozdrawiam cię!
Józek, napisz, tak, pozdrawiamy cię i napisz, czym ci się kojarzy orzech rozłupany. Bo na pewno odpowiedź będzie niezła.
Józek, ja nie nadążam na wszystkie komentarze odpowiadać, ale odpowiem w kolejności. Ale w każdym bądź razie ja mówiłem, że w każdym bądź razie piszemy się na tą roladę. Przyjeżdżamy, pisz kiedy, jedziemy na roladę z kluskami i z czym tam Tak, dokładnie.
Z kluskami. Modrą kapustą.
Także pakujemy się i na pewno przyjedziemy.
Także wyżerka się szykuje.
No także nam dwa razy nie trzeba powtarzać. Jos, powiedziałeś, no to <laughs> flachę przywieziemy.
No. Wiecie, co się ostatnio u nas stało? Proszek nam wyszczelił w domu.
Kupiony w Chorwacji.
No.
Sfermentową.
Chyba tak.
I było boom.
Także nie trzymajcie za długo.
Kuchnia do remontu.
Może pokażę fotkę. Trzeba malować.
No.
No dobra, to ruszamy dalej, coś tam poopowiadam. Jeszcze pewnie i pokażę, co było. Przede wszystkim nie wiem, czy już pokazałam urodziny Aleksa. Tak? Na orzechach byliśmy, deszcz mówiliśmy. I co jeszcze? Gdzieś jeszcze byliśmy. W Polsce byliśmy. To może coś z Polski pokażę teraz.
O, lody.
Nie byliśmy na lodach.
Ja byłem. A ty też byłaś.
Byliśmy na lodach, tych naturalnych.
Tak, no o to mi chodziło.
W Polsce, także zobaczcie. O, Piotrek niesie. I co, fajne?
Tak, wziąłem tu wiejską śmietankę, a sobie Snickersa.
Super wygląda.
Są naturalne. Będziemy kosztować.
Pyszności.
Mamy lody.
Ale tłumy z kościoła idą. I już jesteśmy z powrotem. Jest dzisiaj 17 październik 2022 oczywiście. Jeszcze co chciałam powiedzieć, jest tak pięknie, cudownie, że oby ta jesień była taka długo. Na Wszystkich Świętych mogłoby tak być. Patrzcie na jarzębinkę. Piękna jest. Robiłam konfiturę z jarzębiny. Ale wracając, co jeszcze się wydarzyło? Budynek zburzyli obok nas. Jeśli śledzicie nas uważnie od dłuższego czasu, to pokazywałam właśnie budynek mieszkalny. Jak zaczęli burzyć, potem nie mogli ze względu na nietoperze i chronione ptaki. I teraz go już zburzyli. Także zobaczcie też, jak wygląda. Nuka, pobojowisko. Proszę, i fragment budynku już został. Także już kończą. Niesamowite, proszę Państwa. Taki budynek zniknie.
No proszę, i tak zostało z wielkiego budynku wielorodzinnego. Został domek jednorodzinny. Kwadraciak. Ale czad.
I proszę, budynku nie ma.
Szok. Tylko gruz został. Ciekawe, ponoć mają trawkę tu zasiać. Byłoby super. Zobaczymy, co będzie. Ale się dzieje. Pracują pełną parą. Mam nadzieję, że widać to babie lato 17 października. Czy ta nasza jesień nie jest piękna? Fantastyczna, ale były deszcze takie, że nie było przyjemnie. A teraz mamy piękną pogodę. Można spacerować. Tak, o czym chciałam powiedzieć? A mianowicie, że vlogi z Chorwacji się skończyły. Od naszego powrotu minął ponad miesiąc. Już, tak. I zapewne chcecie jakiś vlog z podróży, więc postanowiliśmy, że wkrótce ruszymy. No może nie przesadzam troszkę, że to tak zabrzmiało, ruszymy. Na trzydniowy taki wyjazd. Więc może coś będzie. Dwu-, trzydniowy, no. Ale fajne miejsce. Przypomniałam sobie, co jeszcze się stało. Niefajnego, nieprzyjemnego. A mianowicie Aleksa urządziła osa w szyję. Także może pokażę zdjęcie, bo nagrania nie będę pokazywać. Także zobaczcie, jak to wyglądało. Strasznie, prawda? Bolało go. Lekarki nie było, pielęgniarki wyciągnęły mu żądło. Nic nie przepisały, tylko powiedziały, że w razie duszności trzeba po prostu wzywać pogotowie. Jeszcze mu podałam wapno, bo miałam akurat w domu i po około 2 godzinach to zaczerwienienie, które widzieliście na zdjęciu, po prostu znikło mu. Bolała go szyja jeszcze przez jakiś ponad tydzień, także nie mógł przekręcać. Ale już się uspokoiło, unormowało i jest w porządku, także dobrze, że to wszystko się skończyło pomyślnie, dobrze. Bo wiadomo, szyja to taki organ, no mógł się zadusić. Dobrze, że z boku, a nie z przodu tutaj. A, straszne to było. Mówi, że to była dosłownie chwila, bo wyszedł z kolegami ze szkoły i poczuł, że coś ma na szyi. Zgarnął ręką, a to w tym momencie ona go urządliła. Także no strasznie, strasznie. Prawda? Co tak myślisz? Pokaż się. Ty z nami oglądasz teraz na Netflixie Obserwatora, prawda? Wieczorem oglądamy film Obserwator. Ale pięknie jest. Niestety muszę kończyć, ponieważ bateria mi się skończyła w moim telefonie. Nie zdążyłam go naładować.
Mamy godzinę po 16 chyba, czy 17. Dzisiaj wszystko szybciej, wcześniej, bo tak sobie zaplanowaliśmy, ponieważ wiedzieliśmy, że będzie taka piękna pogoda. To jeden, jedyny dzień. Jutro ma lać ponoć. Więc zobaczymy. Chciałam jeszcze powiedzieć na koniec, że no to taki krótki vlog, misz masz, ale wkrótce mam nadzieję gdzieś pojedziemy. Więc są dwa miejsca na razie wytypowane, które chcielibyśmy się ewentualnie udać. Zobaczymy, co z tego nam wyjdzie. Na pewno musimy jechać, tak jak mówiliśmy, na Wszystkich Świętych do Polski. Więc potem gdzieś skoczymy. Na pewno będzie fajny vlog. A tymczasem no nie będzie już vlogów codziennie. Będą się pojawiać, myślę, co jakiś czas.
Tak, tak.
<laughs>
Będziecie mogli sobie na spokojnie pooglądać Chorwację.
Tak, Chorwację.
Nadrobić nieobejrzane odcinki.
Być może zmontuję coś zaległego. Także, bo dużo mamy takich fajnych wypraw.
O, może z 2007 roku Chorwację byś nagrał.
Kto wie?
Zmontował.
No jeżeli
By się znalazło.
znajdziesz pliki, to czemu nie? To pomyślimy. Także idziemy i się żegnamy. Chciałam tutaj dodać, że mamy dzisiaj 19 październik. Wzięłam się za montowanie filmiku dla Was, w którym miały być urodziny Aleksa i tak dalej, i tak dalej. I stwierdziłam, że za dużo jednak mam tych plików, bo tych plików jest tutaj sporo. Więc urodziny Aleksa jednak będą osobno, bo miał urodziny i w Polsce, i w Niemczech, u nas tutaj w domku, więc urodziny zrobimy osobno. I jeszcze ewentualnie zobaczę, co tam ogólnie wyjazd do Polski będzie osobnym odcinkiem, ponieważ no jest trochę tych plików. Myślałam, że dopiero jak zgrałam z telefonu, zobaczyłam, że jest tego więcej, myślałam, że jest dużo mniej, także postanowiłam, że jednak będzie oddzielny odcinek, więc wkrótce się pojawi. Byliśmy na grzybach, mieliśmy przygodę z kotem, także też będzie odcinek oddzielny, bo fajny, wydaje mi się, że warto pokazać, jakie koty są uparte. A tymczasem żegnam się, dziękuję za uwagę i do następnego odcinka. Pa, pa!